Yo, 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 siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj spod stadionu Tottenham, Tottenham Hotspur i słuchajcie, taki temacik specjalnie tu przyjechałem, bo już w tą sobotę, dwudziestego piątego października, wielka walka Anthony Joshua versus Aleksander Usyk. Także naprawdę bardzo duże wydarzenie w Londynie. Będzie się biło dwóch złotych medalistów olimpijskich. Oczywiście zdobyli je także w Londynie, jak i jeden, tak i drugi. Jeden bardzo dobry bokser, drugi bardzo dobry bokser, wiadomo. Walka o mistrzostwo świata w wadze ciężkiej W B O. Także będzie bardzo fajny pojedynek, bardzo ciekawy. Dla mnie osobiście jest to wielkie wydarzenie. Moim faworytem w tej walce jest Anthony Joshua. Stawiam na niego z racji tego, że jest, e, prawdziwym ciężkim, e, bardzo dobrym, e, według mnie fighterem, co pokazał w walce z Kliczko. To była dla mnie najlepsza walka, którą w ogóle widziałem, e, w jego wykonaniu. Tam pokazał naprawdę lwi charakter, lwie serce. Także kibicuję oczywiście jemu. Usyk też, wiadomo, bardzo dobry zawodnik. Też zdobył chyba wszystkie pasy w wadze, e, cruiser. Także naprawdę będzie to ciekawy pojedynek. Mm, I wydaje mi się, że tutaj naprawdę na tym stadionie będzie bardzo ciekawie. Około sześćdziesiąt tysięcy, nawet ponad sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Tutaj właśnie na tym nowoczesnym stadionie. Chyba ten stadion chyba był wybudowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest to najnowocześniejszy stadion chyba bodajże w Londynie. E, wiadomo, no Wembley pomieści więcej ludzi, ale akurat, e, to miejsce zostało wybrane pewnie ze względu na to, że jest to, tak jak mówię, najnowocześniejszy stadion, bardzo piękny, zresztą tak jak widzicie z tyłu możecie zobaczyć.
Dokładnie wybudowany na tym samym miejscu, gdzie stał stary stadion. Także zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, kto będzie zwycięzcą. Ja stawiam na Anthony'ego Joshua. Tak jak mówię, dla mnie jest to kompletny bokser. Mm, ostatnio wygrał e, z Pulewem. Pokazał się z bardzo dobrej strony. Wcześniej wygrał z Ruizem walkę rewanżową, a Usyk, wiadomo, pokonał naszego e, Głowackiego. Mm, później walczył z samymi dobrymi pięściarzami, mm, nie ogórkami. Także naprawdę ten chłopak e, idzie, idzie naprawdę jak burza i w końcu e, spotkają się, spotka się dwóch najlepszych pięściarzy w ringu, co będziemy mogli już w tą sobotę widzieć. Także spod stadionu Tottenham Hotspur Daro Lew. Pamiętajcie, Lew jest groźny. Tam, gdzie się coś ciekawego dzieje w Londynie, tam Daro zawsze jest. Pozdrawiam, pamiętajcie, Lew jest groźny. Arr! Elo.